Piotr Fronczewski, siedemdziesiąt pięć litrów, od pewnego czasu przestał pokazywać się publicznie. Ograniczył też aktywność zawodową. Musiał nawet zrezygnować z roli w popularnym serialu Leśniczówka. Powodem tak radykalnych zmian w życiu aktora są jego problemy zdrowotne. Nie jest tajemnicą, że Piotr Fronczewski przeszedł dwukrotnie zabieg ablacji, a później operację wszczepienia zastawki serca. Jego problemami kardiologicznymi najbardziej przejęta jest żona Ewa. To ona wymusiła na aktorze, aby zrezygnował z obowiązków zawodowych. Zależało jej na tym, by Piotr odpoczywał i spędzał czas bez stresu w domu za miastem. Piotr Fronczewski, mimo że ma już siedemdziesiąt pięć lat, nie wyobrażał sobie życia na emeryturze i jeszcze do niedawna można go było zobaczyć na ekranie serialu Rojst czy W rytmie serca. Jednak na życzenie żony zawiesił pracę w kolejnej produkcji, Leśniczówce. Przez pogarszający się stan zdrowia Fronczewski nie mógł uczestniczyć w zdjęciach. Wszystkie plany związane z panem Piotrem zostały zawieszone. Nie wiemy, kiedy pojawi się na planie. Sytuacja jest dynamiczna, informowali na łamach Super Expressu producenci serialu. Piotr Fronczewski drugi raz nie zawiedzie żony. Aktor powoli przyzwyczaja się do nowego trybu życia. Wymaga to od niego sporo poświęcenia, jednak nie wyobraża sobie, by mógł sprzeciwić się żonie. A wszystko dlatego, że kiedyś bardzo ją zawiódł i do dzisiaj nie może sobie tego wybaczyć. Przed laty aktor spełniał się zawodowo i był jednym z najbardziej rozchwytywanych aktorów. W tym czasie Ewa poświęciła się rodzinie i wychowywaniu córek. Za to Piotr, z dala od domu, zainteresował się jedną z przyjaciółek z pracy. Doszło do zdrady. W biograficznej książce Ja, Fronczewski ujawnił kulisy swojego pozamałżeńskiego romansu. Nie napisał, dla kogo chciał rozbić małżeństwo z Ewą Fronczewską, z którą ma dwie córki, Katarzyną i Magdalenę. Pojawiły się jednak plotki, że chodziło o Joannę Pacułę, aktorkę uchodzącą w latach osiemdziesiątych za jedną z najpiękniejszych Polek. Fronczewski poznał ją na planie serialu zero siedem Zgłoś się, jak wyznał w swojej książce. Stało się, wydarzyło się, tyle. A jak do tego doszło? Czy to ważne? Dużo wtedy pracowałem, od świtu do późnej nocy. Kołowrót, kierat, do tego dom z dwójką małych dzieci, więc brak snu. W pewnym momencie miałem ochotę od tego uciec, wyrwać się, dokądkolwiek. I tak się jakoś stało. Aktor szybko zrezygnował z romansu, bo rodzina była dla niego najważniejsza. Ewa wybaczyła mu skok w bok, ale to zdarzenie zostawiło w jej sercu zadrę. Od tamtego czasu Piotrek jest w stanie zrobić wiele, żeby zobaczyć uśmiech na twarzy żony. Zdradził na żywo jeden z przyjaciół aktora.